Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Kochani badacze, witam Was na Moście Neuronów w Miasteczku Sztucznej Inteligencji. Dzisiaj wspólnie poznamy tajemniczy świat generowania wspomaganego wyszukiwaniem, czyli RAG, techniki, która pozwala sztucznej inteligencji sięgnąć po aktualną wiedzę przed wygenerowaniem odpowiedzi. Zapraszam na fascynującą podróż do serca mądrości i nauki. W przestrzeni hologramów spotkałam neurokucyka i mechakotka. Neurokucyk stwierdził, że sztuczna inteligencja po prostu pamięta wszystko, co już kiedyś słyszała i potrafi odpowiedzieć bez dodatkowego sprawdzania. Mechakotek powiedział, że sztuczna inteligencja zagląda do internetu i klei fragmenty artykułów jak układanka. Ich pomysły były zabawne, ale prawdziwa wiedza pokazuje, że sztuczna inteligencja najpierw pobiera najbardziej relewantne informacje z określonej bazy danych lub dokumentów, a dopiero potem generuje odpowiedź. To właśnie jest RAG. W ogrodzie kodowania spotkałam Pikomyszkę i Neuromrówkę. Pikomyszka opowiedziała, że kiedy projektowała małego robota, użyła sztucznej inteligencji, która najpierw przeszukała dokumentację techniczną do zasilacza, a potem stworzyła opis działania. Neuromrówka wyjaśniła, że ich algorytmy generowały opcje na podstawie najnowszych danych z czujników i wewnętrznej bazy wiedzy. Obie historie pokazują, że RAG pozwala połączyć zewnętrzne informacje, np. dokumentacja, sensowne bazy, z generowaniem odpowiedzi. Dokładnie tak działa ta technika. Na placu sensora spotkałam robowiewiórkę i technoorła. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o generowaniu wspomaganym wyszukiwaniem. Robowiewiórka odpowiedziała, że RAG działa tak, że sztuczna inteligencja wyszukuje najpierw odpowiednie teksty z bazy zewnętrznej, a potem generuje spójną odpowiedź. Technoorzeł dodał, że informacje są indeksowane jako wektory, co pozwala znaleźć najbardziej podobne fragmenty i uniknąć wymyślania nieprawdziwych treści. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam. RAG łączy pobieranie relewantnych informacji z generowaniem spójnych i uzasadnionych odpowiedzi. Drodzy odkrywcy, dziś poznaliśmy, czym jest generowanie wspomagane wyszukiwaniem, czyli RAG. Dowiedzieliśmy się, jak sztuczna inteligencja pobiera dane zewnętrzne, indeksuje je i korzysta, aby odpowiedzi były dokładne i aktualne. Mam nadzieję, że ta wyprawa rozbudziła Waszą ciekawość do dalszego odkrywania świata sztucznej inteligencji. Do zobaczenia na kolejnych przygodach w miasteczku sztucznej inteligencji.